Jacek nie zwalnia tempa i rusza w kolejną podróż.
Pojechałem dziś do Bojanowa z samochodem, którego klient nie widział na żywo. No i ja słyszę tak po drugiej stronie, no to przywozi pan. W tym przypadku postanowiłem po prostu no, pojechać, nie? I spróbować sprzedać samochód. Halo, halo!
Jestem, jestem.
Witam, panie Piotrze.
Dobry, dobry.
Dzień dobry. Cześć, Jacek.
Piotrek.
A to Beijing prosto z Chin. Został poddany renowacji. Pochodzi z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Pod maską zainstalowano dwulitrowy silnik. Po renowacji auto pokonało czterysta siedemdziesiąt kilometrów.
Dobrze to wygląda.
To znaczy?
No tak jakoś powiem ci lepiej jak na zdjęciach.
Kurde, martwiłem się. Zawsze mam taki stres, jak wiozę do klienta samochód.
Kurda.
Zaliczka zostawiona, mówię, to w razie W to się za transport zwróci.
No. Nie, niespotykana rzecz będzie, nie?
Naprawdę?
No.
Ale co, podoba się, Piotrek?
No pewnie, pewnie. No posłuchaj, jest zła pogoda, może wjedziemy do środka, nie?
To co? Dobra, no to już. A masz miejsce w garażu? Masz, masz, dobra.
No zmieścimy, zmieścimy.
No to y, pomożesz mi, jeżeli mi pomożesz, to byłbym ci bardzo wdzięczny.
Trochę podpinamy.
Raz, dwa, trzy, odpinamy i zjeżdżamy. Jak odpali.
No.
Gdzie ten garaż?
Tam damy, tam go damy.
To otwieraj.
Sprzęgła nie spal! <laughs> No, wjechało, wjechało na własnych siłach.
No, Piotr, kurde. Jak mogło nie wjechać? czterysta siedemdziesiąt kilometrów ma przebiegu. Chodź, zobaczysz.
No, to może pokaż, co tam pod tą maską jest.
Ty, ale... Zobacz, tu masz tak, nie? Ty.
To takie, żeby chyba światła nie było widać, nie? Ze samolotu.
Zobacz tutaj, co się dzieje. O, widzisz? Czekaj, połóż, po, jest ten, tu pręt tutaj jest.
Kurde. Dobrze to wygląda.
Zobacz. No niedobrze, tylko... Zobacz.
To prawie jak wszystko nowe.
No czterysta siedemdziesiąt kilometrów przebiegu.
Tu jest taka pompeczka.
Pompeczka ręczna.
Nie, paliwko widać.
To jest dwu, dwulitrowy silnik. No tam miałeś specyfikację całą, bo ja ci wysyłałem.
No. Ja się trochę temu autowi przyglądałem, powiem ci.
A czemu w ogóle taki pomysł na, na taki samochód? Co, to coś, co się zadziało?
A powiem ci, że mam takie warunki, żeby czasami potrzeba mi pojechać gdzieś w nietypowe miejsce, trochę w zimie, trochę w tym.
Do czego potrzebny? A... No bo ty jesteś...
Mam dojechać do takiego, powiem ci, a mam taki domek, powiem ci, chciałem tam dojechać, czasami w zimie, tam jest nieodśnieżone czasami, także...
Bo ty jesteś tutaj w takich terenach, w takich terenach, tu poligon blisko. Mhm. Słuchaj, opony masz, zobacz, to jest, to jest ogólnie samochód w oryginale.
No i ja widzę, że jest wszystko, powiem ci.
osiem lat temu przyjechał z Belgii, kupiony był w Belgii.
Mhm.
Beijing, to jest samochód wyprodukowany, wiesz gdzie? W Chinach. Jeep Beijing, do dziś dnia jest produkowany w ogóle. Yy, I to jest zbudowane z tego, co ja kojarzę, na bazie Gaza sześćdziesiąt sześć.
Mhm.
Yy, I jak mi wyłożysz trzydzieści tysięcy, to coś zarobię.
Nie, to musimy coś unegocjować.
Ale jak mi urwiesz, wiesz, transport i tak dalej, to mogę mało już zarobić.
No, coś mi się wydaje, że dogadamy się, nie?
Samochód jest tak, zarejestrowany, z ważnym przeglądem, ubezpieczony, jest zarejestrowany jako ciężarowy, dwuosobowy.
Mhm. To dobrze.
Dobrze, bardzo dobrze. I teraz tak, nie mam do niego tylko blandeki.
Mhm. A co się stało z plandeką?
Po prostu jej nie było.
Mhm. A to się, to się otworzy, nie?
Może, mo, mo, może byś dokupił, może gdzieś dokupić, popatrzeć gdzieś w Chinach, może gdzieś na gdzieś coś tam, nie? Ale zobacz, ale <laughs> zobacz, co tu się dzieje w środku.
No, ja myślę, że... No.
Zobacz, co tu się dzieje. Zobacz, co tu się dzieje w środku.
Nówka.
W ogóle lewarek od zmiany biegów to tak ciężko chodzi, wiesz, bo to ja tylko zrobiłem nim może z dwadzieścia kilometrów w tej z powrotem.
Mhm.
Kurde. Czekaj.
Nie zepsuj.
No patrz. Ale zobacz, tu w środku nie masz nawet rdzy. Zobacz. Zobacz. Piotrek, wszystko jest w oryginale.
Mhm.
Trochę parkocze. Ja zrobiłem mu wymianę yy, benzyny, bo była taka stara.
No.
On ma dwa zbiorniki, ma jeden z tyłu, drugi zbiornik ma tutaj, pod siedzeniem.
Mhm.
Zobacz, widzisz? To jest dodatkowy zbiornik do benzyny.
Kurde.
Jest, jest, pust, jest pusty.
Będą się na C, będą się na C P N zastanawiać, co on robi, nie?
Jest, jest, jest pusty.
Podnosi siedzenie.
Jest reduktor zmiany biegów. Yy, chodzi o to, że musiałbyś sobie w nim gaźnik przeczyścić. Wiesz, zrobić obsługę paliwową. Przeczyścić gaźnik. Yy, a tak to on, wiesz, no... Co mam ci powiedzieć, no? Tak jak cię zapewniałem, że nie ma rdzy. Wiesz, że samochód nie ma rdzy, no kurde.
No nie, naprawdę, naprawdę w ładnym stanie jest, no.
No jest fajny.